Opolska Nagroda Jakości jak zwykle jest dla osób, firm i instytucji, dla których najważniejsza jest jakość. Jakość zarządzania, jakość usług, które świadczą te firmy, organizacje, jakość wykonywanych produktów. W 21. edycji Opolskiej Nagrody Jakości zostanie wręczone 6 nagród Opolskiej Nagrody Jakości. Dwa razy dwie firmy otrzymają wyróżnienia i jeżeli chodzi o znakomitych przywódców, ten konkurs dzisiaj obdzieli 6 osób. Było tych kandydatów kilkunastu. Oczywiście na podstawie wniosków te kandydatury były badane i audytorzy oceniali te wnioski. Później ci audytorzy przedstawiali te informacje na kapitule i kapituła w posiedzeniu niejawnym i właściwie głosowaniu niejawnym podejmowała decyzję o tym, aby taką nagrodę przyznać lub nie.
Jest to nagroda, która motywuje do jeszcze większego działania na rzecz pacjentów, na rzecz organizacji. Daje nam ogromny taki handicap do działania w zakresie porządkowania procesów, podnoszenia jakości tych procesów w szpitalu, a w szpitalu procesów jest niemało.
Nasze firmy się zmieniają z roku na rok, rzeczywiście się rozwijają i ulepszają, ale trzeba powiedzieć, że jakość roboty, jakość pracy zawsze była mocną stroną tej części świata. I myślę, że ten etos pracy, który na Śląsku jest tak bardzo obecny, przekuwa się również na jakość, która jest w naszych firmach. Czego zresztą przykładem jest to, ilu już w tej chwili mamy laureatów Opolskiej Nagrody Jakości. A proszę mi wierzyć, że nie jest łatwo otrzymać tę nagrodę, ponieważ byłem też wielokrotnie, zastępowałem wcześniej wojewodę, później marszałka w kapitułach przyznających tę nagrodę i wiem, że to wymaga naprawdę bardzo szczerego audytu, aby móc przejść, móc stanąć tutaj dzisiaj na tej scenie i odebrać statuetkę laureata.